Dzień dobry, witajcie na kanale RC4Fun. A dzisiaj kolejny odcinek pomocy modelarskiej. Mieliśmy dużo zapytań a propos ładowarek EV-Peaków, C1 i problemu, który się pojawia w ładowaniu, czyli komunikatu Delta V-Peak. Dzisiaj pokażemy Wam, co on oznacza i jak z niego wybrnąć. Ładowarka C1-XR ma zabezpieczenie, które powoduje, że przy rozjechanych lekko celach w modelu nie pozwala włączyć normalnego cyklu ładowania. To, co należy zrobić, podłączmy najpierw baterię. Tutaj używamy pakietu Smart 5000 na XT60 na przejściówce Traxxasa. Zróbmy normalne połączenie. W momencie, kiedy pojawia Wam się na wyświetlaczu komunikat Delta V-Peak, oznacza to nic więcej jak zabezpieczenie przeciwko rozjechanym celom. W związku z tym wtedy ustawiamy następujący program. Klasyczny program ładowania baterii LiPo 5000 to program Select LiPo Battery, no i oczywiście tutaj wybierając odpowiednie parametry LiPo 2S 5000, sugerowany prąd ładowania dla pakietu 5001C, czyli 5 amperów. Ale w przypadku pojawienia się na wyświetlaczu komunikatu Delta V-Peak musicie wybrać następujący program. Tu przechodzimy przez wszystkie programy, szukając programu, który nazywa się User Set. Program Select User Set, Start. Jeszcze raz potwierdzamy startem i plusem ustawiamy 10 minut. Zatwierdzamy startem. Przechodzimy do opcji LiPo, potwierdzamy startem i puszczamy normalny program. Precharge 10-minutowy może być niewystarczający. Dlatego taką operację możecie powtórzyć adekwatnie tyle razy, ile będzie to potrzebne do tego, żeby cele były tak wyrównane względem siebie, żeby można było już normalnie użyć programu LiPo Balance i Charge. Oczywiście podczas takiego wyrównywania podczas precharge'u możecie sprawdzić, w jakim stanie są poszczególne cele, naciskając plus i na wyświetlaczu w przypadku baterii dwucelowej, czyli 2S, macie odpowiednie parametry dla celi. Ta bateria, ponieważ jest nowa, jest wyjęta z pudełka, jest w tak zwanym storage'u, czyli napięcie nominalne powinno wskazywać 3,80 V na cele. Sprawdźmy. No dokładnie. Pierwsza cela 3,81, druga cela 3,81, więc idealny storage, idealny brak jakiejkolwiek rozbieżności w celach. Natomiast jeśli na ładowarce wyskoczy komunikat Delta V-Peak, używacie precharge'u. No i oczywiście pamiętajcie, że adekwatnie do stanu rozjechania precharge należy powtarzać. Co istotne, w momencie, kiedy sprawdzicie, że cele są równe, należy zakończyć precharge i powrócić do opcji LiPo Balance i Charge. W tym celu wyłączamy precharge, naciskając stop, przechodząc z powrotem na user set, start, jeszcze raz start. Tutaj ładowarka zapamiętała ostatnie ustawienie. Naciskając start, wyłączamy 10 minut z powrotem na opcję off. Potwierdzamy startem i potem przechodzimy do programu Program Select LiPo Battery. Start. Mamy ustawione właściwe parametry dla ładowanej przez nas baterii i wtedy już rozpoczynamy normalny cykl ładowania. Przy opcji Precharge wyrównaliśmy cele, co zabezpieczyło baterię i dalej możemy ją normalnie użytkować. Pamiętajcie, że precharge można powtarzać wielokrotnie do uzyskania efektu wyrównania celi, potem puszczenia normalnego programu. Na dzisiaj to tyle. Dziękujemy bardzo. Mam nadzieję, że w dalszym użytkowaniu zarówno tych ładowarek, jak baterii dzisiejszy film Wam pomoże. Zostawiajcie koniecznie komentarze, łapki w górę, łapki w dół. Dziękuję i do zobaczenia.